To jest killer? To jakaś popierdółka, a nie killer!
Kapitan John Smith? Słyszałem już o nim niejedno.
Potrafi przybierać dowolne kształty. Jego jad jest tak silny, że ja pierdolę.
Coście, z więźnia pouciekali czy ja?
Ten nowy świat będzie wspaniały, co? Chcę zrobić kupę, a jak mi stanie, zwalę go.
Ty się tylko Thomas, dziki, zostaw mnie.
Myślisz, że tam dadzą?
Nie tak jak Smith da im!
Kiedy znudzą ci się szanty i obrzydną ci mazury, to pierdolnij kapitana i uciekaj w góry.
Co tu się dzieje?
Film kręcą.
To dlaczego ja nie gram?
Pierdolaj, ale już!
Morskim opowieściom.
Czy spotkamy tu dzikusów?
Jeśli spotkamy, powitamy ich w iście radzieckim stylu.
A, mamy...
Wódkę!
Mm.
Co za idiota.
Gdzie jest kurwa moje trzysta baniek?
Wiesz, skąd przyjechali czarni?
Jeśli...
Z Afryki.
To nie są dla nas groźni.
A myślisz, że to taka prosta sprawa wysiąść na plaży w Afryce, złapać w siatkę zwinnego, silnego murzyna i wywieźć go za ocean?
A jacha.
Jakbym wypił kieliszek dobrego wina.
Powiem ci, że już mam dosyć tego twojego Kurwa jego w dupę zapierdolona mać.
Smith.
Dzwoni do mnie codziennie o szóstej rano i pyta o kasę. Nawet we wronkach mnie tak wcześnie nie budzili.
Jest nasza, a jak ładna.
Tyle dbam o wygląd tej Indianki, co stary Redcliffa, byle tylko było co na statku.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Wiecie co? Pójdę sprawdzić, co jest za górką.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Ty kurwa durniu!
Jestem hardcorem.
Wypierdalaj stamtąd!
Proszę. Pierwszy tubylec, tak? To czekaj.
John!
Czego się kurwa drzesz?
I co? Są bunkry? Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Żołnierze! Matka jest najważniejsza! Ale jest coś jeszcze takiego większego, co matka i matka waszej matki i matka ojca.
Babcia?
Matka Przenajświętsza.
Który to? Ty kretynie, ty. Polska Ludowa jest najważniejsza!
No, przyjaciele, do pracy.
Ty dasz mi na godzinę to, to, tamto, a o ciebie chcę dwa tysiące.
Nie chcemy na dziś dość.
Więc jesteś zmęczony, John.
Tak.
Dobra, John, hop do łóżka. A reszta was, brać się do łopat!
Nie no, kurczę.
Znowu mu się No co się mówi?
Nie no, no tak się nie robi. Dobranoc, John.
Matakwei?
Przeleć mnie?
Kto ty jesteś?
Dolores.
A ja, Dolores, jestem królem warszawskich nastolatek. Zrobimy sobie tutaj piknik. Kop, Kuba, kop.
Kurde, no ja nie mogę. John jadł z mojego talerza.
I spał na mojej pryczy. A moim piórem grzebał nie powiem gdzie.
Tak, cały John.
Razem więcej niż stu.
Z zaskoczenia nie zdążą jęknąć.
Indiańce! Napierdalamy! Tępy chuje! Nie stać tak tylko napierdalać!
Spierdalajmy stąd.
Teraz już wiecie, po co tu jesteśmy. To jest wojna.
Kurwa! Jesteśmy
komunistami. Mamy gwałcić i rabować.
Kurwa! Jesteśmy Przygotować broń i opatrunki osobiste.
komunistami.
Ruszamy na dziwki.
Tak jest!
Ale ja nie chcę.
A ty? Co masz kurwa w rękach? To nie jest karabin na wodę.
Co to takiego?
Ach, kondom.
Kondom? Chciałabym to zobaczyć.
Zobaczysz.
Jak?
Daj, pokażę ci.
I nic nie zrobisz?
Nie, nie, tylko daj mi się wykorzystać.
Wykorzystać?
Tak.
Wiesz co? Kup sobie lalkę w seks shopie.
Zaczekaj, nie obrażaj się. Zrobiliśmy wiele dla dziwek w całym świecie.
Jak ja?
Nie, no ty nie jesteś dziwką.
Tylko moi bracia.
Nie, słuchaj.
Myślę, że jesteś niezła dupa i chcesz mnie bardzo. Przyznaj się.
Stachu?
Jestem John Smith.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Tak.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał? Mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Eee...
Czy ty przypadkiem nie klniesz za dużo?
Klnę? Właśnie, że wcale kurwa nie klnę, ty matko co? Łeb mnie napierdala i tyle.
Znaczy się, że masz migrenę.
Kurwa. I to wielką jak pałac kultury.
O, lubię ją.
No co jest? Nie chcesz mnie?
Ochujałaś.
To co, będziesz się ze mną kochał, czy nie? Zawsze możesz powiedzieć, że zostałeś steroryzowany.
Miał?
Co?
Podobało mi się.
Nie, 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 tylko nie mów, że chcesz jeszcze.
Ty, co byś zrobił, jakbyś się dowiedział, że twoja siorka opierdala kiełbachy? To samo co ty, gdybyś się dowiedział, że twój stary ma jedno jajco. Mój stary ma jedno jajco. Spierdalaj.
Anna! W nogi! Dziękuję za osłonę.
Cała pierdolona przyjemność po mojej k***a stronie.
Odkopać topór wojenny. Nie mamy topora wojennego. Jak to nie mamy? Kiedyś mieliśmy z telezakupów, ale nie trzyma unijnych standardów. To co odkopiemy? Mamy jeszcze składane krzesło. Odkopać składane krzesło.
Ojcze!
Chodzi o to na trzech nogach z długą lufą?
Tak, moja córko.
C K M.
Nasi bracia pomogą nam w tej walce.
Chyba cię pojebało.
Panie, idź pan w chuj.
Ja ci dam, kurwa.
Ja pierdolę.
No to Wiesiek, co z tym robimy? Zrobimy to tutaj?
Bardzo! Jesteście na służbie, a nie w burdelu! Tego właśnie żałuję.
Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj.
No to wedle stopnia. Trzech gra, a czwarty pieprzy ruską.
Tego mi nie zrobicie!
To się kurwa chyba zdziwisz.
Człowieku, kompletnie odjebało facetowi. Przyszliśmy tu krzewić pokój, człowieku, a nie kurwa kijem gruchy obijać. Kompletnie ich pojebało, człowieku.
Fajna dupa. Znajoma?
Nie ścigają nas dlatego, że zabraliśmy im dupę. Coś w tym jest, nie rozumiesz tego? Ta dziwka wie, co to jest.
A ty, moja złota rybko, szybciutko zdradzisz mi swoją tajemnicę.
Gdzie jest moje złoto?
Hm, czegoś takiego to u nas nie ma.
To cały dzień, kurwa, robiliśmy tą planszę, Grzesiu. Nie mogę tego, kurwa. Wypierdalamy tą planszę. Nie ma, kurwa, tej planszy.
Spokojnie, Thomas, to ja. Och, John, mogłem cię zabić.
Co ty wiesz o zabijaniu? Ty stara dupa jesteś.
Smith, gdzieś ty był?
Waliłem gruchę do głównego zbiornika.
Brawo! To pewnie wiesz, gdzie jest Indian. Musimy to wiedzieć przed bitwą.
Jaką bitwą?
Idziemy spalić tę wioskę, wpadniesz?
Nie, tego nie wolno.
A to kurwa co wolno, jak nic nie wolno?
Nie będziesz mi mówił, co mogę, a czego nie mogę zrobić.
Będę!
No, to spieprzaj!
Sam spierdalaj! Ale mu pan powiedział.
Pierdolisz moją kobietę.
John, co ty mówisz? Ruchałem się z jednym.
Co takiego?
Z dzikusem?
Tak. O, co to jest?
Argentyński kaktus.
A na chuj mnie ten kaktus!
Zaraz was trochę podregulujemy, bo coś wam się chyba w głowach popierdoliło!
To tylko kawałeczek pierdolonego ziemniaka, a ty zachowujesz się tak, jakbym krzywdził twoją matkę. Idę się odlać, bo nie chcę na to patrzeć.
Pójdziesz za nim.
Rozkaz.
A jeśli zobaczysz gdzieś Indianina...
To zastrzel go.
A, Thomas!
Wyglądasz jak kmiot. Nie różnisz się od Rumuna, który pucuje mi lampy, kiedy stoję na światłach.
Nie oddalajcie się, teraz nie pora na wasze jebanie.
Tak, ojcze. Nakoma? Muszę do niego iść. On chce, żebym mu stała. Kokołu.
Was pozabija. Wystarczy na was spojrzeć, od razu widać, że dopiero wyszliście z łóżka.
Ciekawe. Ty chyba nie możesz się doczekać, kiedy sama zaczniesz. Dziwka. Wstrętna dziwka. Tak nie można.
Kurwa moje pole!
Skąd się tu wziąłeś?
Z Polski.
Dywersant. Jak Boga kocham, dywersant!
Nie lubię, jak ktoś przystawia się do mojej kobiety.
Nie masz mi tego za złe.
Nie zabiję cię. Na razie.
Kurwa! Kurwa! Kurwa!
Za twój krzywy ryj.
Ty głupia dupo.
Tomas, wynoś się stąd!
Wypierdalaj! Blady przybysz napadł pokahontaz.
Zginiesz, skurwielu jeden jak ten poprzedni.
Kokoum też chciał wyjebać pokahontaz.
Powinienem wam gały wydłubać i w to miejsce wstawić wasze wyrżnięte jaja.
Ale ojcze!
Ty wiesz dlaczego?
Kokoum nie żyje.
Wiesz? Wiesz dlaczego? Kurwa, bo ten skurwiel musiał Rozumiesz, kurwa!
cię wyjebać.
Panie generale, panie generale! Zastrzeliłem szkopa!
Odstrzeliłem mu łeb z Mausera.
Powiadam, ratujmy naszego towarzysza.
Pokahontaz? Postawisz pałę.
Postawić.
Nie rękoma, wariatko.
No tak, dobrze, maleńka.
Pokahontaz. Kurwa, tak nam było dobrze. No, nie!
Odsuń się, kochanie.
Chcesz zabić go, to najpierw zabij mnie.
Daj spokój. Tak mówią Włosi w tandetnych filmach o mafii.
Teraz mamy szansę! Ognia!
Nie!
Tylko moja broń mnie rozumie.
Nie!
Coś ty kurwa zrobił?
Ja niechcący. To był przypadek.
Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili!
Go!
Wszystkich was powieszę za... I zapierdolicie!
Oj, dobrze, że cię nie trafił.
Trafił mnie. Wyjmij mi kulę. W szufladzie jest whisky, dezynfekuj. Tak zawsze robi doktor Quinn.
Czy statek gotowy?
Za chwilę będzie. Właśnie pierdolą ostatnią część ładunku.
Zabiję wasze matki, waszych braci, waszych dentystów, psychoterapeutów, gospodarzy!
A miało być tak pięknie.
Panie kapitanie, a może by go tak wypierdolić? Tępe chuje, a nagroda?
Chcesz, to cię sprzedam za skrzynkę Johnny Walkera. Jedź ze mną.
Nie.
Skrzynkę Johnny Walkera?
Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów. Ku brzegom angielskim już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysmorzy nam sił.